Przedstawiam Wam wosk Midsummer Nights, który zakupiłam sobie na sklepie goodies.pl. Postanowiłam zrobić taką serię recenzji na temat wosków zapachowych, na temat świec zapachowych, z tego względu, że jest jesień. Większość z Was bardzo kocha świece zapachowe, jak i woski, z tego co piszemy ze sobą. Więc myślę, że takie szybkie, konkretne, szybkie, treściwe recenzje danych poszczególnych wosków, zapachów, świec na pewno Was zainteresują. Dzisiaj pierwszy wosk na tapecie Midsummer's Night. Jest to, ja go tutaj już mam odpieczętowanego, ja już go dosyć konkretnie używałam, więc została mi jego bardzo mała część. Jest to wosk zapachowy marki Yankee Candle o gramaturze 22 gramów. Bardzo piękny, mocny, intensywny, męski zapach. Jest to mieszanka piżma, paczuli, szałwi i mahoniowej wody kolońskiej. Cudowne połączenie, które sprawia, że są wyczuwalne bardzo przyjemne, intensywne nuty męskie. Jeżeli tak jak ja lubisz męskie, intensywne zapachy wyczuwalne zarówno w pomieszczeniu, jak i na mężczyznach, uwielbiasz pachnących mężczyzn, to ten wosk jest stworzony dla Ciebie. Jest tutaj wyczuwalna taka bardzo przyjemna, nie intensywna, ale zarazem nie mdła i dusząca nutka męskich perfum. Uwielbiam ten zapach, kocham go. Wystarczy taka maleńka cząsteczka właśnie tego wosku, aby całe pomieszczenie, mój cały dom pachnie po prostu tym woskiem. Jest rewelacyjny. Jest to wosk z rześkiej linii zapachowej Yankee Candle z serii Classics i mamy tutaj z serii Midsummer's Night możemy sobie zakupić zarówno jak i wosk, jak i stampler, jak i świece. Także coś, jeżeli nie wiecie, co podarować swojemu mężczyźnie, swojemu tatusiowi, dziadkowi, teściowi i tak dalej, którzy gustują w takich pięknych aromatach, zapachach, serdecznie Wam polecam właśnie te zapachy. Nie jest mdły, co często może sprawiać migrenę, bóle głowy. To jest zapach, który się delikatnie ulatnia i jest wyczuwalny w całym pomieszczeniu, w całym domu. Natomiast nie jest nachalny, także serdecznie Wam polecam ten zapach. Ja go bardzo lubię palić na wieczór, kiedy zasiadam sobie właśnie z kubkiem gorącego kakao, czy też lampką wina.
I bardzo lubię wtedy zapalać ten wosk, bo on jest taki naprawdę dosyć przyjemny. Plusem jeszcze tych wosków jest to, że naprawdę wystarczy niewielka ilość tego wosku do kominka, aby był wyczuwalny zapach. Po wygaszeniu, wypaleniu się tea lighta jeszcze przez dłuższą, dłuższą chwilę jest wyczuwalny aromat tego wosku. Koszt tego wosku to jest 7 zł. Ja go zakupiłam, tak jak mówię, za własne pieniążki na stronie goodies.pl. Z tego względu, że przyznam Wam się szczerze, ja już Wam gdzieś tam w jakimś tam filmie mówiłam, że woski, jakie paliłam i świece z fabryki świec niestety nie są za dobrej jakości. Gdzieś tak jak jeszcze na początku je paliłam, było ok, a teraz po prostu naprawdę no, nie są za rewelacyjne. Wosk, który Wam polecam, który jest taki przyjemny na jesienne wieczory, to jest właśnie wosk Midsummer's Night.